A teraz temat z kategorii samo życie. Rozwód. Jeśli małżeństwo decyduje się na rozwód, to z reguły dorośli myślą o własnym komforcie, prawda? Liczy się własne dobro. Czasem niestety wciągają w to dzieci i zapominają o dzieciach.
I nie jest to, i nie jest to dobry czas, zwłaszcza dla rodziny i zwłaszcza tak naprawdę dla tych najmłodszych, którzy nie wiedzą, jak się zachować, nie wiedzą, jak do tego podejść. Czasami często się obwiniają dzieciaki za to, że rodzice się roz...
Dzień dobry.
Agnieszka Balcerzak, psycholog dziecięcy do rozwodu.
Można przygotować dzieci do rozwodu, jeśli oboje rodzice wykazują taką chęć. Bo wyobraźmy sobie, że jeden rodzic,
Uzależniony potwornie, wiele lat nie wychodzi z tego uzależnienia, albo przemoc w psychologii dzieci była mniejsza. Trochę się wydawało, mały człowiek to mniej rozumie, chrońmy mu, nie mówmy mu.
I nie zwracajmy uwagi, prawda, bo to
To jest błąd. Pani powiedziała super mądrze, że no, można.
Męża tego samego, ale rodzicem się zostaje.
Natomiast skutki są. Ja taką rozmowę przeprowadziłam z moim synem, razem z moim partnerem.
tak, we dwójkę, że jednak te emocje muszą być troszkę zdystansowane.
neutralny.
No bo jeśli rodzice na przykład spotykają się w domu, wiadomo, że to jest taki obszar bezpieczeństwa, dzieci są często świadkami awantur, kłótni, widzą tak naprawdę, co się dzieje i niestety tak zaczynają odwracać te pozytywne emocje do tego rodzica mm.
I są genialnymi obserwatorami.
i zaczynają wybierać tą dobrą osobę, która rzeczywiście łagodzi.
W takim razie teraz byliśmy w Hongkongu, byliśmy w różnych miejscach, a teraz gdzie?
Przenosimy się do Indii. Czy ciebie to bardzo mocno dotykało? Przeżywałaś właśnie taką agresję?
Mm.